Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w czwartym Liceum Sportowym w Nowym Sączu. Jest ze mną pan dyrektor Jerzy Galara, który zaprosił mnie dzisiaj, żeby zaprezentować, ile udało się w ciągu ostatnich miesięcy prac dokonać w tej szkole. Panie dyrektorze, niech pan się pochwali wszystkim nowosądeczanom, jak nam pięknieje czwarte liceum.
No, przede wszystkim bardzo dziękujemy Wydziałowi Miasta za to, że wspiera nas w tym, jeśli chodzi o finanse. No, taki nowy zakup to przede wszystkim szafki dla uczniów. Zdemontowaliśmy starą szatnię, która tak naprawdę nie nadawała się już do niczego. Tam powstanie nowy obiekt sportowy, żeby poprawiać nam tą infrastrukturę sportową. Natomiast dla uczniów przygotowaliśmy specjalne szafki na to, żeby mogli się w wygodnych, fajnych warunkach przebierać i żeby mogli sobie chować tam rzeczy, które są im do szkoły potrzebne.
Panie dyrektorze, wspólnie rozwijamy szkolnictwo sądeckie, tak?
I jak najbardziej szkoła sportowa jest warta tego, żeby w nią inwestować, ponieważ mam nadzieję, że stanie się wizytówką Nowego Sącza i ten sport zagości w każdym domu w mieście Nowym Sączu.
Serdecznie dziękuję i gratuluję.
Ja również bardzo dziękuję, przede wszystkim dziękuję, tak jak mówię, Wydziałowi Oświaty i prezydentowi za to.